No, cześć Doda.
Cześć, cześć.
Cześć, ostatnio miałaś urodziny i chcę ci się zapytać o to, czy liczysz ten wiek, bo jednak kobiety patrzą na te mijające cyfry i się smucą, a co ty na to?
Nie, w ogóle się nie smucę. Mam najlepszy okres w swoim życiu. I psychicznie, i fizycznie czuję się najlepiej. Nie, w ogóle daleko mi do smutku.
Czyli co, kobiety mają nie patrzeć na uciekające liczby, to tylko liczba?
Wręcz przeciwnie, powinny patrzeć i bardziej dbać o swoją psychikę, samopoczucie, rozwój duchowy, przykładać wagę do sportu, zdrowego odżywiania. Wtedy wiek kompletnie nie ma żadnego znaczenia.
Czyli generalnie powinny brać z ciebie przykład, bo ty to wszystko reprezentujesz.
Ja sobie postanowiłam tak po 35 roku życia, że zrobię absolutnie wszystko z takich rzeczy, które mam dostępne i są za darmo, jak sen, nawadnianie się, dotlenianie się, sport. No za darmo nie jest terapeuta, czytanie książek i taki wewnętrzny trening swój duchowy. I też wiadomo, że zdrowe jedzenie nie jest do końca takie tanie, bo najgorszy syf jest najtańszy, niestety, tak się pozmieniało. Natomiast to, co jest dostępne dla nas wszystkich, spowodowało, że ja się zatrzymałam w czasie. Jestem z tego bardzo dumna.
Poza twoimi urodzinami były też inne fajne okoliczności, jak walentynki albo Dzień Singla, który bardziej w tym roku świętowałaś.
<laughs> I to, i to, bo paradoksalnie najważniejsza jest miłość do samego siebie. To jest nasz dom, w którego nigdy się nie wyprowadzimy. Ze sobą się rodzimy, ze sobą umieramy. Trzeba nauczyć się spędzać ze sobą czas, nie zakrzykiwać gdzieś jakąś tej swojej samotności, nie szukać przebodźcowania, nie szukać fałszywego towarzystwa, albo w ogóle jakiegokolwiek towarzystwa na siłę. Największym sukcesem i moim zdaniem spełnieniem jest wtedy, kiedy sami ze sobą czujemy się bardzo spokojni i szczęśliwi. Więc dzień singla jest bardzo fajny, ale z drugiej strony znaleźć wspaniałą osobę, pielęgnować to uczucie, doczekać się tej osoby też jest bardzo ważne. Więc i miłość do samego siebie, i praca nad miłością do drugiego człowieka uczy nas wiele.
Ja ostatnio miałam okazję słuchać kilku twoich podcastów z twoim udziałem i fajną rzecz tam powiedziałaś o tym, że kiedyś emanowałaś taką energią może trochę agresywną i przez to przyciągałaś wiele dram i tak dalej. Czy w takim razie wierzysz w afirmację, wierzysz w manifestację i ta twoja energia się zmieniła w ostatnim czasie i już nie chcesz tego wszystkiego, co było kiedyś?
Na pewno byłam w męskiej energii, bo show biznes moim zdaniem bardzo taką energię generuje w kobietach, które jeżeli są atakowane, chcą się bronić, chcą być cały czas z głową podniesioną do góry, z godnością, to od razu wchodzą w taką energię, wiesz, może nie wiem, jak to nazwać, ale taką bardziej rycerską niż białej damy skulonej. W showbiznesie nie można się kulić. W showbiznesie nie można się, wiesz, szukać pomocy i wiesz, i po prostu uciekać jak szara mysz w kąt. Tutaj w showbiznesie trzeba cały czas iść do przodu i to generuje taką, a nie inną energię.
A ja bym bardzo chciała pozostawać w swojej kobiecej energii, dlatego też wszelkie jakiekolwiek próby prowokacji mojej osoby, obrażania mnie, ja odpuszczam, bo jakakolwiek moja odpowiedź by pozostawiła adresata, rozumiesz, z bezsennością, z moczeniem w nocy i z traumą do końca życia. A po co ja mam mieć złą karmę? <laughs>
No, domyślam się. Na pewno, Doda, słyszałaś o śmierci uczestnika Warsaw Shore. Jak się okazuje, to przez problemy psychiczne.
Nie, nie słyszałam.
Nie słyszałaś? No, popełnił samobójstwo w miniony weekend. Wszyscy o tym teraz mówią. Jeż, tak zwany, z polskiego Warsaw Shore.
Ale z polskiego Warsaw Shore?
I chciałam zapytać o tym, czy...
A no tak, bo Warsaw.
No, <laughs> z polskiego, <laughs> z angielskiego.
Z angielskiego.
Chciałam zapytać o tym, czy mówienie przez gwiazdy, osoby popularne o problemach psychicznych powinno być rozpowszechniane, bo ty od tego nie stronisz. Często pokazujesz też słabszą swoją stronę.
Oczywiście, że tak. Ja jestem ambasadorem wielu akcji promowania i przekonywania ludzi do tego, żeby choroby psychiczne nie budziły zgorszenia, nie budziły pejoratywnych skojarzeń, nie budziły, wiesz, takich uczuć, że nie chcemy mieć z taką osobą nic wspólnego. Jest to taka sama choroba jak każdego innego narządu. No nie wyjmiemy sobie mózgu, więc dlaczego się mamy go wstydzić? Jest to jedna z części naszego ciała organizmu, która w żaden sposób nas nie zdyskwalifikuje, jeżeli gdzieś zacznie chorować. Więc jak najbardziej ten temat powinien przez lata bycia zakurzonym i gdzieś dziwnie przypieczętowanym jako stygmatyzowanie tych osób, między innymi też mnie, bo ja też chorowałam na depresję, powinien wyjść do góry, na jaw, trochę właśnie bardziej eksponować go, żeby ludzie się do tego przyzwyczaili, co za tym idzie. Będąc w topie jako Polska top 3 najczęściej popełnianych samobójstw przez dzieci i młodzież, właśnie my, osoby publiczne, gwiazdy, muzycy, artyści, pokazywać tym dzieciom, żeby one szukały pomocy i się tego nie wstydziły, skoro idole się nie wstydzą.
To bardzo ważny przekaz. Zostawmy te ciężkie tematy i porozmawiamy o czymś fajnym, czyli o muzie wreszcie. Doda, nie wiem, czy wiesz, ale rozbiłaś bank swoim coverem EPZ-a. Czy będzie kolejny cover?
A to nie wiesz?
Wiem, znaczy wiem, że już był kolejny, prawda? I co dalej? Czekamy na więcej. No chyba wszyscy chcą.
Nie, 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 ja się nie bawię w covery, to raczej była taka niespodzianka w kierunku fanów za to, że faktycznie te 10 milionów wyświetleń na TikToku postanowiłam nagrać dla nich kolejny cover, Nie rozumieją, już ma 2 miliony, więc to jest jakieś też szaleństwo, ale na razie mi wystarczy.
A duet z PZ-em, bo wiesz, że wszyscy czekają.
Na co, na duet z PZ-em? Nie, i tak jak powiedziałam, to nie jest... To był bardziej taki kaprys, na zasadzie, że wiesz, no poczułam, chciałam, wyżyłam się artystycznie i już.
Czy według ciebie też nie ma nic cięższego niż samotne polskie zimy, cytując klasyka PZ-a?
Bynajmniej. Kocham polskie zimy, uwielbiam narty, spędziłam naprawdę wspaniały czas w polskich górach, kocham zimowe sporty, kocham naturę. Nie, no uważam, że polskie zimy są wspaniałe.
Może niekoniecznie samotne.
No i tu musimy wrócić do początku naszego wywiadu, żeby samotność nie kojarzyła nam się źle. Bo jeżeli jest bardzo ważna rzecz, którą za każdym razem sobie powtarzajmy, kończąc związek. Jeżeli zyskujemy spokój święty, to co tracimy?
No nie ma nic cenniejszego niż spokój. Dobra, przechodzimy płynnie do Eurowizji. Wiem, że jesteś wielką fanką. Czy śledziłaś te nasze polskie eliminacje?
Oczywiście. Ja zawsze, obojętnie gdzie bym była, to zawsze włączam telewizor wtedy, kiedy są preselekcje i kiedy jest normalna Eurowizja oczywiście, już ta zagraniczna. Jestem fanką, kocham, uwielbiam.
No to co sądzisz o tym, że to Justyna będzie nas wreszcie reprezentować?
Ja się bardzo cieszę, bo to będą bardzo duże emocje niż gdyby pojechał przysłowiowo jakiś no-name. Mnóstwo fanów, mnóstwo lat różnych jej sukcesów tutaj z pewnością bardziej spolaryzuje naszą widownię niż w innym wypadku.
Wiem, że ty już kiedyś określiłaś swoje stanowisko w tej sprawie i nie chcesz wziąć udziału w Eurowizji. Skąd taka decyzja i czy ona jest niezmienna?
Nie, jest niezmienna, tak. Przede wszystkim dlatego, że nadal uważam, że artysta nie powinien wykładać swoich prywatnych pieniędzy <clears throat> na takie show. Po pierwsze dlatego, że i tak, i tak z góry jest non-stop jakby skazany na krytykę całej polskiej publiczności i jakby to jest niesprawiedliwe, że to wszystko jest na jego barkach, każdy jego występ. Natomiast nie rozkłada się ta odpowiedzialność równo, bo cały sztab powinien pracować nad tym i przede wszystkim naładować sponsorami taki występ, żeby ten artysta nie wstydził się na tle innych.
O, to prawda, ostatnio o tym sama Justyna mówiła, że nie zrobi teledysku, bo nie ma takich kosztów po prostu.
No właśnie, i tu jest dokładnie tak samo. Ja nie będę na pewno dokładać swoich pieniędzy do tego, żeby później ktoś się podpinał pod ten sukces, a ja nie będę miała, wiesz, za co rachunków zapłacić. No hello, na pewno nie. W dupie to mam.
Dobra, to kolejny gorący temat, czyli twój serial autobiograficzny. Powiedz, czego my się możemy spodziewać, bo powiedziałaś już, że będzie tam wiele rzeczy, których jeszcze o tobie media nie wiedzą.
Tak, oczywiście. Bardzo dziwi mnie w ogóle sam fakt, że ktokolwiek wysnuwa takie wnioski, że mnie zna. Albo że wie o mnie wszystko. Na jakiej w ogóle podstawie? Która w ogóle część mojego ciała o tym mówi? Nie mogę sobie tego uzmysłowić, że albo oglądając mój Instagram, albo oglądając mojego Facebooka. No dlaczego tak ktoś może uważać, skoro to jest tylko kilka minut z mojego życia?
Czy poznamy trochę inną Dodę w tym serialu?
Oj, na pewno tak. Na pewno tak. Mamy wspaniałą reżyserkę, która kompletnie jest oderwana od show biznesu. Ona w ogóle nie lubi, nie chce, nie siedzi w tym, nie jest z tego świata. Nie jestem przesiąknięta.
Więc ma spojrzenie tak kompletnie z boku i tak świeże i tak nieskażone tym całym naszym środowiskiem, że to myślę, że gwarantuje taki totalnie obiektywny z boku pogląd.
Wiem, że pojawi się w tym serialu wiele twoich byłych i ogólnie ludzi z przeszłości. Ostatnio rozmawiałam z Radosławem Majdanem i powiedział, że odmówił udziału. Czy to prawda? Radosław Majdan odmówił udziału w twoim serialu i wbił delikatnie szpileczkę, chyba tak mogę powiedzieć.
Trzeba byłoby się zapytać produkcji, no bo oni się tym zajmują, ale faktycznie bardzo mi zależało na tym, żeby każdy, kto będzie opisany w tym filmie, miał szansę również się wypowiedzieć i miał szansę również jakby ze swojej strony opowiedzieć swoją perspektywę. Wydaje mi się, że to jest sprawiedliwe. Ja nigdy nie miałam takiej szansy, będąc na przykład <laughs> wiesz, no, bohaterem różnych książek swoich byłych. A to tak sportowo, honorowo. Kto skorzysta, ten skorzysta, kto nie, to najwidoczniej nie.
Czekamy na to. Doda na koniec najprzyjemniejsze tematy, czyli wiosenna ramówka w telewizji i mnóstwo nowości, w tym m.in. Taniec z Gwiazdami. Czy ty już masz jakiegoś swojego faworyta?
Ja uważam, że najlepsza ramówka i najlepsza nowość to jest Naga Prawda czy Naga Doda. I jakby nikt nie przebije tego programu. Z całym szacunkiem, ale to, co będzie się działo 23 w niedzielę o godzinie 17, to rozbije całkowicie wszystkie mózgi oraz banki.
No to jest oczywiste, ale co z tym Tańcem z Gwiazdami? Czy ty już tam śledziłaś, kto występuje i czy wiesz, komu kibicujesz?
Nie, nie, nie wiem.
Dobra, a oglądasz Królowe Przetrwania? Bo tam jest Ola Tomala, którą kiedyś obroniłaś w mediach, która była w Love Island i teraz jej się znowu dostało od Agnieszki Kaczorowskiej. Śledziłaś tą dramę czy nie?
Nie, nie śledziłam.
Szkoda, no to musisz nadrobić, będziesz miała co oglądać.
Nie mam czasu, jestem cały czas na planie swojego filmu. Oprócz tego cały czas pracuję nad nowościami mojej marki. Kończę pisać książkę. Nie mam czasu. No, mam trochę zajętości. Podpisałam 3 bardzo ważne kontrakty wizerunkowe na ten rok, które między innymi też mają dużą misję poszerzania świadomości w moich takich ważnych ideałach, więc no nie mam kiedy skupiać się na Królowych Przetrwania.
Tym samym zdradziłaś, jakie masz plany. Widzę, że się będzie działo, także czekamy wszyscy.
Ten rok będzie bardzo dobry. <laughs>
Będzie rokiem Dody, kolejnym.
Well, what can I say? It's true.
Dzięki. Witam cię, Janek.
No dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich obserwatorów Party i witam szanowną redaktorkę.
Witam, już uzgodniliśmy, że się lubimy. Wiem, że się spieszysz, więc dzisiaj niestety na szybko. Ale podstawowe pytanie, gdzie jest Sylwia i czemu nie z tobą?
Sylwia teraz jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie pracuje nad swoją muzyką, a przy okazji szkoli się z języka angielskiego. To nie jest długi wypad, bo 2 tygodnie. Codziennie ze sobą teraz rozmawiamy na FaceTime'ie. Sylwia niesamowicie żałuje, że nie może być tutaj jej, ponieważ jest tutaj sporo autorek książek, które ona uwielbia, między innymi trylogii Hell, czy serii Blue Shirt, Red Shirt, ale także i Venom. A ja jestem tutaj razem z moim tatą, także kolejna osoba bliska memu sercu. I to jest powód, że Sylwii nie ma.
Czyli męski wypad dzisiaj generalnie.
Tak, dokładnie, męski wypad, tata i syn.
A co sądzisz o rozłące par? To wzmacnia związek, czy wręcz przeciwnie? Jak to jest w waszym przypadku? Chwilowej rozłące oczywiście.
Nie, no to nie jest taka rozłąka, bo codziennie ze sobą rozmawiamy, codziennie się widzimy, co prawda na FaceTime, ale jednak no, ta technologia nam pozwala się zbliżyć. Także no, nie czujemy tej rozłąki. Wydaje mi się, że też Sylwia na tyle ma tam dużo pracy i ja też tutaj i przy dzieciach, i pracy ogólnej, że ten czas nam szybko leci i co prawda odliczamy do przyjazdu Sylwii i Sylwia też nie może się doczekać, aż do nas wróci, ale no nie jest to takie ciężkie, szczególnie, że sporo osób jednak ma tak, że gdzieś tam mąż jest kierowcą zawodowym, jeździ i rozwozi towary po różnych krajach i wraca tylko na weekendy, więc wydaje mi się, że ludzie mają o wiele ciężej niż my, także nieźle.
No to jak sobie radzisz z pociechami, jak nie ma Sylwii? Tata na pełen etat?
Pomaga mi na pewno babcia, ja już zaraz muszę spadać, bo już mnie wołają. Tak, a ja ostatnio tak zaszalałem na tych wywiadach rok temu, że potem już mi tak, krzesełko zabrali i okrzyczeli mnie nawet, więc muszę po prostu jak najszybciej.
Pilnują cię.
Ale jeśli chodzi o to, jak sobie radzę z dziećmi, no to na pewno teraz pomaga mi moja mama, mój tata, czyli przyjechali dziadkowie, wspierają się i to jest właśnie piękno dużej rodziny, że cały czas można na kogoś liczyć. Nie wiem, na jak długo zostają, czy na tydzień, czy będą przez całe 2 tygodnie, ale też mamy na tyle kochane dzieci, bardzo samodzielne, że ja nie czuję jakiegoś takiego ciężaru opieki nad nimi, bo same się ubierają, same wybierają ubrania, same myją zęby, ja tylko po prostu nadzoruję godziny i czy na pewno to zrobiły. I dobra, i ja przepraszam, że
Samodzielne pociechy. I dzięki, Janek. I w takim razie widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że z Sylwią.
pewnie, jak najbardziej też mam taką nadzieję. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.